Hej, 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 ludzie, to jacurex. Halo, halo, wypadł z tym. Mieliśmy humbaka, mieliśmy w poprzednim odcinku, wszystko zdobyliśmy. Wieloryby, inne grzyby, teraz zrobimy misję. Mamy wytwarzanie. Trzeba jeszcze orkę i wilka czarnego. Może by walnąć jeszcze raz? A co? Nie będziemy misji zaczynać. Misje to są badziewne. Od razu pistolet i pokruszymy. W poprzednim odcinku robiłem wieloryba, tego regina, wieloryba, a się nie nagrało. Teraz będę włączał i wyłączał, tak jak mówiłem, nie z klawiszem, tylko jak się nagrywa, to się nagrywa i widzę, że się nagrywa. Ten. Tutaj mówiłem, że nie można, sam widok ten zamraża i niestety tutaj też jest niby tata.
Jest jeden wilk czarny. Jedna sztuka. Tym tak samo zrobiłem. Niestety jest tylko jeden. Nie wiem dlaczego. Ale jest jeden. A jeszcze bobra. Gdzieś tu bóbr był. Zrobimy bobra, bo jest drogie.
Killing people is easy.
No i się tam będę zrobił zadania łowieckie. Nie teraz. Jeszcze chwila. O, bóbr. Jałma. Czyli to był jedyny bóbr w całej mapie? Nie, dwa. Oj, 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 dwa. W trójce to była jakaś akwamaryna, czy coś takiego. Kwanomborium. Gdzie był? Gdzie? Gdzie ty jesteś? A, uciekasz! Nie uciekaj, boberku! Znajdę cię! No, wytwarzanie. Orki trzeba do rozszerzających drugi. Wilka szarego. Pozyskano. Orkę jeszcze jedną. Wieloryba. Zejdzie się trochę. To nie. Kula lisa polarnego. Pozyskano. Ja będę. Sakwa na strzałki z liną. Nie mam strzałki z liną, ale co tam? Trzeba wytworzyć przedmiot. Yeah, mamy czwarte zdrowie, yeah! Wydajny strzałek usypiający wieloryba białego jeszcze udupić. Się zrobi. To pozyskano. Wilka czarnego. Fajne strzałki rozweselające. Orki, dwa, jeszcze jedna orka. Skóra wilka czarnego.
Ukończ misję wątku głównego. Dobrze, że można sobie zrobić samemu strzałki usypiające, nie trzeba łazić po jakichś sklepach. Strzałka rozwścieczająca. Strzałka z petardą. <laughs> Dobre, śmieszne to. Strzałka z petardą. Strzałkę z liną. Ile możemy? 7. Strzałkę z liną, jak w Syndicate. <laughs> Dobra, zrobione. Dobra, okej. Pa, pa. Do zobaczenia.